Siemano YouTube, tutaj z Danielem i z QJmotor, SFA 1000 i z Kymco. Wybieramy się do Michała. On się wyprowadził jakiś czas temu i on myśli, nie sap do mikrofonu proszę. On myśli, że my go kurde nie znajdziemy, słuchajcie. A my tutaj o, nie sap mówię. O, ty, to nie ty sapiesz, to sapie wiatr. To zrób tak, to nie będzie sapał wiatr. O, i my właśnie próbujemy go teraz znaleźć.
I my go znajdziemy, bo mamy od tego przyrząd.
No i tak, i powiedz mi, i my umiemy z niego korzystać?
Nie potrafimy.
<laughs> To pomogę. Kieruj się na północ.
Dobra, to tędy.
Tam jest północ? No to idziemy.
Tak jest.
Dobra, jedziemy go windy, znaczy odwiedzić. Odwiedzić.
Poczekaj, ja sprawdzę, czy on jest gdzieś w pobliżu.
A tak, popatrz, bo on może być gdzieś blisko, tam. Ja myślę, że tam go szukaj, o.
Tam będzie.
No i sprawdzamy, jak daleko ta, gdzie trajektoria, czy tam, że
Sprawdzamy ponownie. Pokazuje mi i czuję to nosem, że to jest tam.
tam i że blisko,
Musimy się kierować. Musimy się kierować tam. I ja szacuję, że to jest 6 minut drogi.
no bo tam na Berlin,
No to bliżej niego.
a tam na Warszawę, czyli do Berlina.
Do Berlina! Ukrył się tam w jakimś okopie.
Okej. Okej, to Nacht Berlin.
Du, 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 du,
Tu, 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 dojeżdżamy i kieruneczek wyłączamy. Tu, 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 tu. Ale ma halę tutaj. Będzie z czego windykować. O, tam, tak. Trzeba zasalutować.
du, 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 du,
Tutaj całkiem słodko ma. Guten Tag. Siema. Aha. Okej. Mało dodał, bo się cyka. Wcale mu się nie dziwię, ja też się cykałem. A po co ty się odpychałeś? Jemu się nie trzeba wcale odpychać. Z przyzwyczajenia. Jemu po prostu dodaj więcej gazu i on ci stanie dęba, nie? Temperatura paska. Wbudowana jest temperatura paska. <laughs> Kurde, nawet nie można dodać gazu na maksa, bo przecież... <laughs> Mówiłem, żeby się trzymała dobrze. Trzymaj się!
A. I co?
Dostałem w łeb.
Co? Jest okej? Jest okej, czy nie bardzo? I co?
Ja pitole.
Jeździ coś jak CFK 500, nie?
Tak, no, jak ta C520.
Bardzo podobnie. Jak 520.
520.
No ja myślę, wiesz, cena podobna, to...
Ale to ma takiego ten...
I też taki twardy.
Tak.
Jak nie, to twardy, co nie?
To już takie za mocne to jest w ogóle już takie jak...
Za mocne.
Widziałeś tam, nie?
To już jest za mocne.
Nie trzeba marnować placu.
To już to nawet cofnąć nie da się pomału.
Oni zerem się pomylili, wiesz?
Tak.
No, bo to seteczka jest tak naprawdę, a nie 1000 wcale.
No.
Czyli co, takie średnie emocje, nie?
Nie no.
No tak jakby...
Taki niedosyt, nie?
Czekaj, idę zmienić gacie, to ci powiem.
<laughs>
60.
Dyskoteka gra, dyskoteka gra, dyskoteka...
O nie!
O, przestała grać.
Wasze nie robią tak.
Wow! No tak nie robią.
Stary gaźnik.
Wow!
Daj, żeby mi druty nie pospadały.
Panie, a ogień leci? <laughs> Ciepłe? Któż by się spodziewał? Tu jest staw.
Tu jest
A ja myślałem, że to Odra. Ale widziałem to.
Odprowadzam.
Nie, Odra jest tutaj za wałem zaraz.
ruska bania.
A co to jest?
Tu jest zarybione.
Ruska bania. Sauna.
A, sauna. No zobacz, jaki kurde burżuazja. Tu jest kupa. Była.
Wiesz, że mamy żółwia?
Żółwia macie.
Wszystko tu jest. Foki.
Foki?
Delfiny.
Delfiny?
Nie ściemniam.
Okej.
Później możesz wstawić ten do
Nie. Tak było.
Jachcik do wynajęcia.
I co? I mówisz, że ryby są, tak? A jakie?
Śmieje się ze mnie?
Karasie?
Słyszysz?
Nie. Są szczupaki.
Szczupaki?
Takie leszcze.
A, no leszcze to zaraz, wepnij go. <laughs> No leszcze. Dobra, co tam masz dalej?
Co?
Oprowadzaj, panie.
Konie. Najwięcej to tu jest koni.
Konie. No to dobra, no to idziemy obejrzeć konie.
To może pojedziemy.
I tym razem nie mechaniczne.
Może pojedziemy.
Ja, bo my tutaj reklamy walniemy, bo se można się z nimi skontaktować, aby ktoś tam w okolicach Dolnego Śląska chciałby na koniach, tak? Bo wy tam macie, że można się na koniach przejechać, tak?
Tak, można jeździć konno.
Nakarmić.
Koniomi?
Można karmić konie, głaskać konie.
Przejechać się CF-ką.
Co jeszcze można z koniami robić?
Tak, można się przejechać CF-ką 500.
Przejechać się CF-ką.
Aha.
Tylko proszę wcześniej dzwonić, żebym zagrzał silnik, bo na ssaniu nie jedzie. Konie, duży plac, co widzieliście.
I co to?
Pojedziemy tam daleko do koni, to zrobię wam safari.
Safari. Słodko. Powiesz coś do mikrofonu?
A ile to masz lat?
Sierściuchu.
Beniu. On miauczy normalnie. To jest tak gadatliwy kot.
Miałczy?
Ola ma na imię, no.
Beniu. Ej! Beniu. O, widzisz, już mu się ruszyły. O, widzisz?
A, miałknął, no. Czyli mówi.
Zobaczymy, kto ma więcej koni.
Siema konie.
Teraz powoli, nie?
Siema.
To nie koń, to krowa.
Mówisz? Nie no, koń, przecież widzę, że dyndo mu. Tu drugi koń.
Wydaj.
Znaczy ja się nie znam na koniach, ale myślę, że jakim dyndo to koń.
Nie, to młoda krowa tak wygląda.
Młoda krowa, a to takie.
Mówię ci.
To jakieś pastuchy mają. O, kupa. O, źrebaczek. I parę innych koników. I są takie też koniki, co były, zrobiły kubkę i uciekły. O, a tamten właśnie się defekuje. Cudnie. A ten się drapie. Takie rancho to mają w Ameryka. No i właśnie na takie rancho się quady też przydają. Ty, a konia można głaskać, czy zjemie? Szkoda, że Michał nie ten. Cześć, koń! O, się boi. Cześć!
<laughs>
Cześć, koń! Siema, koń. Dasz się poniuchać, pogłaskać? Tylko nie zjedz quada, błagam.
Tak, zapyrkaj mu. <laughs> Przecież jak teraz tego byś wystraszył, jakby kopnął, to by tego drugiego zabił.
Zaintrygowany. Cześć, koń. Nie jedz, nie, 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 nie! Nie jedz quada! Nie jedz quada! Dobra, jadę, bo chcę zjeść quada.
A czemu oni mają uszy, ten...
Ty, a jak on się na mnie zesra? Nie wiem, czemu on ma takie coś.
Muchy im lecą.
A, muchy lecą. A, takie antymuszowe.
No okulary pokupuj.
Siema, konie. Zrób dobre zdjęcia, Michał, a on nie słyszy. Kurde, bez interkomu. Może ja bym zrobił? Czekaj, nie zjadł tego quada, ten jeden skubany? Nie, nie zeżarł, to dobrze. Siema.
<laughs> 102 konie.
Siema, koń.
Nie stawaj nim do niego tyłem.
Nie, a to ty jesz quady, ty proszę mi quada nie jesz. To jest ten, co lubi jeść quady. Siema, smaczne są? Chiński plastik, nie? Najlepszy. Najlepszy chiński plastik.
Właśnie ci wpierdoliły na rejestracji.
Ty, bo mi wpieprza, oparzysz się. Kurwa, nie wiem, do tyłu czy do przodu teraz? Co, odganiać się? Siema! <laughs> Zjedzą Kudżeja. Ale super, jeszcze nigdy quadem między kuńmi nie jechałem.
Chcesz gównem? <laughs>
<laughs> Nie, danke schön. Kurde, może bym zamknął.
No ale jak poszedł, jak dzik.
Ale czad. Ty, no coś takiego to ja bym mógł mieć.
O.
Powiem ci, zobacz. Bierzesz sobie, jeździsz w kółeczko. Kurde. No popatrz, nie oraj mu, chłopie. Nie oraj mu. Jaki ty jesteś cham i prostak.
Tak się kurde grilluje, nie? Jakaś tam popelinka. Dobra, Michał, wszystko pięknie, ładnie, ale długi trzeba regulować. Przyjechaliśmy cię zmindykować. Oddawaj kasę. Dawaj. Dawaj. A odsetki? Omawialiśmy się 100% w skali tygodnia. No, teraz coś mi kwita. Dawaj, Daniel, jedziemy.